Są to idee i podstawy, które zmieniają świat. Potrzebujemy zupełnie nowej postawy wobec naszej Matki Ziemi i wszelkiego życia na jej hojnym łonie. Dziś używamy swych sił do niszczenia. Ktoś musi nam pokazać, jak ich używać do jej pielęgnacji i ochrony. Nasza przyszłość zależy od tych, którzy widzą i mogą pomóc przejrzeć innym. Starsze pokolenia poza kilkoma wyjątkami są ślepe. Nadzieja leży w młodych, ale i oni muszą porzucić krótkoterminowe, samolubne cele i pracować dla przyszłości. J.G. Bennett. Pejotl. Na początek przyjrzyjmy się wyglądowi zewnętrznemu nazywanej tak niepozornej rośliny. Jej korzeń osiąga długość do 20 cm, a wystająca na powierzchni część, nazywana czasem główką, dochodzi do 8 cm. Ze środka rozchodzą się promieniste rowki, natomiast powierzchnię pokrywa rodzaj białego meszku. Łatwiej w ten sposób zrozumieć, dlaczego pejotl w języku nahuatl, języku Azteków, oznacza kokon jedwabnika czy gąsienicy. Występuje on w okolicach dorzecza Rio Grande, czyli w Teksasie i północnej części Meksyku, i do dnia dzisiejszego nie udało się go hodować na większą skalę, poza naturalnym środowiskiem. Spożywany jest w rytualnym kontekście. Wszystko wskazuje na to, że była to pierwsza roślina halucynogenna odkryta w Nowym Świecie. Najwcześniejsza o niej wzmianka pochodzi z 1560 roku z kronik franciszkańskiego misjonarza, który przybył do Meksyku w 1529 roku. Szybko zdał sobie sprawę z tego, że miejscową kulturę czeka niechybna zagłada i postanowił ją opisać. Wrażenie zrobił na nim przede wszystkim ówczesny stan wiedzy medycznej Indian, czyli znajomość anatomii, przeprowadzanie operacji pod narkozą, składanie złamanych kończyn i tym podobne. Dokładniejszy botaniczny opis pejotlu sporządzony został jednak w 1638 roku przez Francisco Hernandeza, nadwornego lekarza hiszpańskiego króla Filipa II.
badającego wiedzę medyczną Azteków. Te wczesne doniesienia sygnalizowały już, że ten niezwykły kaktus był powszechnie znany od wieków przez rdzennych mieszkańców Nowej Hiszpanii. Przez wiele lat w amerykańskiej literaturze etnograficznej i antropologicznej panowało fałszywe utożsamianie pejotlu z tak zwaną meskalową fasolką, której spożycie pod pewnymi względami przypomina efekty następujące po spożyciu właśnie kaktusa lub te po spożyciu grzybów zawierających psylocybinę. Wynikało to nie tylko z faktu niedokładnej znajomości tematu przez badaczy, ale też stąd, że sami Indianie często nazywali rośliny wykorzystywane do celów leczniczych, magicznych lub rytualnych wspólną nazwą pejotl.
Joey Komiach se nevich da outlaw go de you it Charge South Park Dodger.
Pretty powerful. Used to use these medicine. As it came down, different tribes around there. Pretty soon the different tribes got these kind of powers.
This peyote is bitter, you know, it's really hard to take. You have to sacrifice. And when I was young, we used to only eat four. When I was about 10 years old, when we go in meetings, it's really hard to eat two of them. I had good teeth, you know, and you have to chew it. You know, that juice is just tough, you know, you have to go ahead. Just when it gets here, it's just about choked to death, you know, but my dad, they eat 100 of those, you know.
Pejotl jest przez wielu użytkowników uważany za święty. I pomimo, że w kulturach całego świata coroczny cykl odradzającej się roślinności odzwierciedla ideę regeneracji człowieka, którą zawiera w sobie liczne rytuały poświęcone wegetacji, rzadko ma miejsce sakralizacja rośliny samej w sobie.
Ogromne znaczenie należy tu przypisać przede wszystkim meskalinie. Pierwsza analiza laboratoryjna pejotlu została przeprowadzona przez Louisa Lewina w latach 80. Kolejnym krokiem było wyizolowanie składowych alkaloidów przez A. Hefnera w latach 90., aby w końcu Spath opracował w latach 20. XX wieku metodę syntezy zawartych w kaktusie związków. Jak wspominałem, najważniejszym związkiem w pejotlu jest halucynogenna fenetylamina, nazwana meskalina. Jej działanie trwa około 12 godzin i jest związane z silnymi zmianami w percepcji, wizjami przepełnionymi różnokolorowymi barwami, zwiększoną skłonnością do introspekcji, pobudzeniem sensorycznym oraz zanikaniem zmęczenia, głodu i pragnienia. W 1959 roku Anthony Wallace przeprowadził badania porównawcze reakcji na spożycie pejotlu i dość jednoznacznie z nich wynikało, że biali doświadczali pod jego wpływem gwałtownych, często niekontrolowanych zmian nastroju, co kontrastowało z nastrojem religijnej czci charakteryzującym postawy Indian. Różnica ta wynika przede wszystkim z decydującej roli, jaką w wierzeniach Ameryki Północnej odgrywają stany transowe.
Like you go in there and you go in a Catholic church, you use that little communion, give your spirit clean, and you don't want to say a bad word. You don't want to cuss, you know, you don't want to be sinful. You want to be nice and clean. In that teepee, when you're in there, they say you're in your mother's womb. Go out the next day, you sit up all night, facing east, the rising sun, you come about a new world, just like a newborn child.
Trans jest specyficznym stanem psychicznym powstającym w warunkach silnego napięcia emocjonalnego, w którym świadomość jednostki zmienia zasadniczo swój charakter, czemu towarzyszy pobudzenie układu nerwowego i wzmożonej wrażliwości na bodźce zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Stan ten jest bardzo pożądany podczas wszelkich rytuałów na całym świecie. Szczególną pozycję zajmuje w ceremoniach dywinacyjnych i uzdrawiających. Wiele ludów używało jako sposobów dochodzenia do niego długotrwałego tańca przy rytmicznej muzyce i zażywania substancji narkotycznych.
Wizje uzyskiwane poprzez połączenie tych czynników niejednokrotnie determinowały podejmowane decyzje zarówno w obrębie życia doświadczającej ich jednostki, jak i całej wspólnoty. Wielu badaczy dostrzega związek pomiędzy rytualnym zażyciem przez Indian różnych roślin zmieniających świadomość, a rodzajem energii nazwanej w Oceanii terminem manda i mającej związek z ucieleśnieniem mocy nadprzyrodzonej. Oprócz kontekstu religijnego pejotl cieszy się także sławą swoistego panaceum. Jako pojemnik przechowujący siły nadprzyrodzone miał leczyć wszelkiego rodzaju przypadłości, impotencję, a także nadmierny popęd seksualny, zapobiegał niechcianej ciąży, a także zwiększał płodność kobiety. Był też uważany za najskuteczniejszy lek na ukąszenia węży, omdlenia, apatię, zapalenie stawów, reumatyzm, siniaki czy przeziębienie. Biorąc pod uwagę, że meskalina znajduje się u nas w grupie 1P, czyli brak znanego zastosowania medycznego, duży potencjał nadużywania na liście substancji kontrolowanych przez państwo na mocy ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Postrzeganie pejotlu przez Indian wynikało bardziej z interpretacji chorób jako następstwa wpływu sił nadprzyrodzonych nieprzychylnych człowiekowi niż faktycznych właściwości leczniczych świętych kaktusów. Potwierdzały to badania z 1927 roku nad ewentualnymi właściwościami leczniczymi pejotlu. Stanisław Grof z kolei, rozważając użycie meskaliny w psychoterapii, stwierdza: Meskalina nigdy nie zdobyła popularności jako czynnik terapeutyczny. Jedna z jej wad, poza ubocznymi efektami żołądkowymi, to toksyczność i wąski zasięg bezpieczeństwa. Zdaniem Indian pejotl umożliwiał kontakt między uzdrowicielem a chorym na bardzo subtelnym poziomie. Na tyle silny, że możliwym stawało się zdiagnozowanie choroby, a w następstwie jej przezwyciężenie. Co z tym związane, do dziś często medycyna ludowa cieszy się większą popularnością niż naukowa, a sami Indianie mawiają: zwróć się do pejotlu, Bóg wie więcej niż jakikolwiek człowiek. Oprócz tego pejotl jest też uważany za potężne narzędzie magiczne znajdujące zastosowanie przede wszystkim w ochronie przed nieszczęściami i złą wolą innych ludzi, ale także w magii miłosnej. Opisane właściwości przypisywane pejotlowi świadczą o długiej tradycji jego stosowania i wyjaśniają przynajmniej w pewnym stopniu, dlaczego kult pejotlu był powszechny. Jednakże roślin otaczanych kultem w Ameryce Północnej i Środkowej są setki. Pejotl natomiast cieszy się szczególną estymą. Na bazie kultu pejotlowego ukształtował się szczególny rodzaj religii, nazywany pejotyzmem i co ciekawe, przybrał bardziej sformalizowaną formę i zyskał popularność poza terenami Nowej Hiszpanii. Ważną rolę też odgrywa pejotl w systemie magicznym Don Juana, opisanym w powieściach Carlosa Castanedy. Zgodnie z jego naukami na drodze stawania się człowiekiem wiedzy adept napotyka cztery główne przeszkody. Pierwszą jest klarowność, czyli ignorowanie tych aspektów życia, które można nazwać irracjonalnymi lub dziwacznymi.
Powstaje w ten sposób bariera, próg blokujący percepcję na subtelne, niewytłumaczalne stany świadomości i wydarzenia. Drugą jest strach, czyli obawa przed konfrontacją z nieznanym, z cieniem, utratą utożsamienia z codziennym małym ja. Trzecia przeszkoda to moc, czyli przekonanie o własnej potędze i nieomylności prowadzące do pychy i apodyktyczności. Ostatni, czwarty do przekroczenia próg na drodze wojownika to starość, przejawiająca się wyczerpaniem energetycznym i znudzeniem światem, co łatwo może zwieść adepta ze ścieżki obdarzonej sercem. Humito, czyli grzybki psylocybinowe, i czarcie ziele, czyli bieluń, umożliwiają, zdaniem Don Juana, czarownikowi kontakt ze sprzymierzeńcami. Naucza on Castanedę, kiedy człowiek staje twarzą w twarz ze sprzymierzeńcem, dawcą sekretów, musi zebrać całą odwagę i pochwycić go, zanim on zdąży go złapać, albo dopaść go, zanim on to zrobi. Pogoń powinna być bezlitosna, a po niej następuje walka. Człowiek musi powalić ducha na ziemię i trzymać go tak długo, aż ten przekaże mu moc. Sprzymierzeniec jest w swojej istocie neutralny, ale posiada ogromną siłę, dlatego też czarownik może wykorzystywać jego potencjał do własnych celów. Pozostaje on sam w sobie niewidoczny dla praktykującego, ale umiejętnie zmanipulowany może przekazać adeptowi magii rodzaj energii życiowej, którą sobą reprezentuje. Czym innym jest Mescalito? Jest to istota zamieszkająca kaktusy pejotlowe, ukazująca się spożywającemu pod różnymi postaciami. W odróżnieniu od sprzymierzeńców, jest w systemie Don Juana bytem obiektywnym, autonomicznym i niemożliwym do instrumentalnego wykorzystania przez ludzi. Jest opiekunem czarownika posiadającym nie tyle moc, co zdolność nauczania. Jako przewodnik ukazuje właściwe i skuteczne sposoby postępowania z mocą, naucza prostoty zachowania, udziela odpowiedzi na zadane mu pytania, a czyni to zabierając człowieka w głąb nieba. W przeciwieństwie do alkoholu, spożywanie pejotlu wyostrza postrzeganą rzeczywistość, sprawia, że widzi się wyraźniej. To właśnie Mescalito miał też wskazać Don Juanowi Carlosa Castanedę jako odpowiednią osobę do przekazania mu nauk Brujo, indyjskiego czarownika. Jest też dostępny każdemu, kto zechce nawiązać z nim kontakt. Czymkolwiek jednak jest, nie dowiesz się, dopóki sam tego nie doświadczysz.
The desert has shared its bounty. It's time to give thanks.
Están entregando peyote.
The shaman blesses the pilgrims. Fathers and sons receive the first dose.
As their parents did, adults share the peyote with their children.
It seems to me the question of parents teaching their children to take peyote is not a question of whether or not parents ought to instruct children in religious mysteries. Of course they should. In this highly ritualized fashion, the object of all of these constraints and controls on it is not to be reckless with it, to understand that it has deep and magical power that has to be very respectfully treated.
The buttons taste harsh and bitter. True visions demand that the pilgrims chew long into the night. The peyote takes hold. Their senses send them on a journey, not across the land, but inside their heads. Guided by the shaman, they enter the spirit world and encounter their god.
A god is by definition transcendental, unseeable, unknowable, ineffable. They, via the peyote, which is simply a catalyst, they speak to the god, the god speaks to them, the god is no longer that which is to be feared.
The path of peyote is not a boulevard of cheap thrills. The ritual recollects the creation of the world, a time of beauty and peace. Their offerings have pleased the deer god. Until they return for the next harvest, he bestows his blessings.